Gdy słońce raka zagrzewa, a słowik więcej nie spiewa, sobótkę jako czas niesie zapalono w czarnym lesie. Tam goście, tam i domowi sypali się ku ogniowi. Bąki zaraz troje grały, a sady się sprzeciwiały. Siedli wszyscy na murawie. Potem wstało sześć par prawie dziewek, jednako ubranych i belicą przepasanych. Wszytki śpiewać nauczone, w tańcu także niezganione. Więc koleją zaczynały, a pierwszej tak począć dały. Siostry, ogień napalono i placu nam postąpiono. Czemu sobie rąk nie damy, a z połem nie zaspiewamy? Piękna nocy, życz pogody, broń wiatrów i nagłej wody. Dziś przyszedł czas, że na dworze mamy czekać ranej zorze.
Tak to matki nam podały, samy także z drugich miały, że na dzień świętego Jana zawżdy sobótka palana. Dzieci, rady mej słuchajcie, ojcowski rząd zachowajcie. Święto niechaj świętem będzie, tak bywało przedtem wszędzie. Święta przedtem ludzie czcili, a przed się wszystko zrobili, a ziemia hojnie rodziła, bo pobożność Bogu miła. Dziś bez przestanku pracuję i dniom świętym nie folguję, więc też tylko zarabiamy, ale przed się nic nie mamy. Albo nas grady porażą, albo zbytnie ciepła każą. Co rok słabsze urodzaje, a zła drogość za tym wstaje. Pracuj we dnie, pracuj w nocy, próżno bez pańskiej pomocy. Boga dzieci, Boga trzeba, kto chce syt być swego chleba. Na tego my wszystko włóżmy, a z sobą sami nie trwóżmy. Wrócąć się i dobre lata. Jeszczeć nie tu koniec świata. A teraz ten wieczór sławny święćmy jako zwyczaj dawny, niecąc ognie do świtania, nie bez pieśni, nie bez grania.
To moja największa wada, że tańcuję bardzo rada. Powiedzcież mi, me sąsiady, jest tu która bez tej wady? Wszystkie mi się uśmiechacie, podobno ze mną trzymacie. Postępujmyż tedy krokiem, aleć nie masz jako skokiem. Skokiem taniec nasnadniejszy, a tym jeszcze pochodniejszy, kiedy w bęben przybijają. Same nogi prawie drgają. Teraz masz czas. Umiesz li co, mój nadobny bębennico? Wszytka tu wieś siedzi w koło, a w pośrodku samo czoło. Żeby też tu ta nie była, która twemu sercu miła. Każesz li wierzyć będziemy, aleć insze rozumiemy. Pomóż oto dobrej rzeczy, a nasz taniec miej na pieczy. Owa najdziesz i w tym rzędzie, co ci za, za wszytki płatna będzie.
Ja się nie umiem frasować. Toż radzę drugim zachować, bo w trosce człowiek zgrzybieje pierwej niż się sam spodzieje. Ale gdzie dobra myśl płuży, tam i zdrowie lepiej służy. A choć drugi zajdzie w lata, i tak on ujdzie za swata. Za mną, za mną piękne koło, opiewając mi wesoło, a ty się czuj, czyja kolej, nie masz li mnie wydać wolej.